Cześć, siema, z tej strony Salvator, witam was w losowaniu y, konkursu na dwadzieścia złotych P S C. Dzisiaj sobie wylosujemy taką jedną osobę, która wygra. Tutaj sobie wszystkich zapisałem, możecie sobie zobaczyć. Jeżeli chcecie oczywiście więcej takich konkursów podobnych, to klikajcie tam y, su-, suby i te sprawy. Więc może cóż, przejdźmy do stron, tutaj sobie już przyszykowałem wszystko, jest to wszystko na żywo, cyk, cyk, cyk. No i cóż, generujemy. Jest to liczba czterdzieści, czyli J J Kamil kropka P L. No i masz dwadzieścia cztery godziny, żeby się zgłosić do mnie. A jak nie, to zrobię... O Boże, pies szczeka, sorry. A jak nie, to zrobię drugie losowanie i zobaczymy, jak to będzie. Także no cóż, jeżeli mówiłem, jeżeli chcecie więcej konkursów, to klikajcie tam na dole. Lubię to i sub-, suby, udostępniajcie filmy i te sprawy i będę robił inne konkursy, także ja się z wami żegnam. Jeżeli ten film ci się spodobał, oczywiście daj łapkę i cześć.